Myślę, że na kolejne jubileusze może wymyślimy jeszcze jakieś inne nagrody i będziemy mogli, mu, będziemy mogli panu wręczyć. A w dniu dzisiejszym, szanowni państwo, w uznaniu dla całej społeczności chóru, na czele z panem profesorem, mam zaszczyt w imieniu marszałka województwa Adama Struzika wręczyć medal pamiątkowy Promazowia dla chóru Cantilena. To jest niepowtarzalna chwila dla kultury w tym mieście, w tym regionie. Życzę, panie profesorze, żeby tak jak tutaj pan dyrektor matematycznie to wszystko dodawał, to ja sobie tak pomyślałem, że pięćdziesięciolecie nie powinno być żadnym problemem. Nawet sześćdziesięciolecie nie powinno być żadnym problemem. I z całego serca i zdrowia, i tej charyzmy w imieniu własnym marszałka i całego samorządu województwa z całego serca panu życzę. Panie profesorze, cała przyjemność.
I przyjacielska atmosfera pozwoliła chórzystom rozwinąć ich uzdolnienia, twórczo spędzić czas i przeżyć artystyczną przygodę życia. Życzymy, by przez długie lata życia w zdrowiu i wśród bliskich cieszył się Pan ciepłymi wspomnieniami wielkich sukcesów osiąganych dzięki swojej pracy i wytrwałości oraz świadomości wpływu na rozwój nie tylko artystyczny kilku pokoleń chórzystek. Janusz Gołota, Ryszard Paluszewski.
Drodzy chórzysci, koleżanki i koledzy z czasów studium nauczycielskiego i drugiego liceum ogólnokształcącego, również bardzo serdecznie chciałbym podziękować za współpracę. Był to piękny czas w moim życiu. Dziękuję bardzo.
Henryku, dopisujemy się do życzeń pana radnego Augustyniaka i no i przywidźmy, zaszalejmy kolejne czterdziestolecie. Pewnie się uda, skoro to ten, kto śpiewa dwa razy, dwa razy żyje.
Niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje nam. Sto lat, niech żyje nam, sto lat, niech żyje nam, niech żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje nam. Sto lat, niech żyje nam, sto lat, niech żyje nam, niech żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje nam. Sto lat, niech żyje nam, sto lat, niech żyje nam, niech żyje nam.
Dziewczyny tam sto lat, to ja będę miał jutro, a ja po prostu sto dwadzieścia trzymam.
Więcej nie chcę nic. Wspomnij mnie, wspomnij mnie, niechaj zadrży serce Twe. Wspomnij mnie, niechaj zadrży w sercu żal. Wspomnij mnie, więcej nie chcę nic. Wspomnij nas.